Jest to dla mnie bardzo duży honor i wyróżnienie i jestem naprawdę bardzo wdzięczna, że mam możliwość bycia chorążym w tym roku. E, uważam, że to moja ostatnia uniwersjada, więc tym bardziej jest to dla mnie wielki zaszczyt. Nie, niestety nie byłam. Przyjechaliśmy już po otwarciu, bo taekwondo rozpoczęło swoje zmagania parę dni później, więc niestety nie miałam możliwości, dlatego teraz e, na pewno wiem, że będę. <laughs> Jest to przede wszystkim wielka przygoda i e, no, sama nazwa mówi, no, uniwersjada, sami studenci. E, Jest to wielkie wydarzenie dla studentów, jest to wielka impreza, e, nie tylko sportowa, ale też taka towarzyska, że tak powiem. Mamy dużo, e, dużo wspomnień e, samych pozytywnych, e, wielka wioska olimpijska, różne sporty, możliwość poznania innych ludzi e, z innych uczelni, z innych krajów, więc naprawdę to jest wielkie, fajne wydarzenie.